Witam serdecznie w kolejnym filmie o kryptozoologii na kanale Pepa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o legendarnym lewiatanie. Przy okazji porozmawiamy sobie o największych łowcach mórz i czy któryś z nich byłby w stanie zapolować na wieloryby, w tym na największego z nich, czyli płetwala błękitnego. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Lewiatan jest legendarnym potworem morskim, który pojawia się w różnych religiach czy dziełach popkultury. Był on po części wzorowany na nordyckim krakenie. Według pierwszych wzmianek miał on przypominać ogromnego, zwykle skręconego w spirale potwora, który miał przypominać skrzyżowanie ryby i węża. Dziś jednak za lewiatana uznaje się olbrzymiego drapieżnego walenia, który może przypominać nieco kaszalota. Niezależnie jednak od wyglądu, który przyjmiemy, czy to ten pierwszy, który przypomina nieco bardziej węża morskiego, czy ten drugi, bardziej współczesny, lewiatan miał być morskim dużym potworem, zdolnym nie tylko do zatapiania statków, ale również i zabijania olbrzymich wielorybów, do jakich zaliczamy płetwale błękitne. Przeanalizujmy sobie zatem, jakie stworzenia morskie mogłyby być zdolne do jego upolowania. Kaszalot, o ile byłby w stanie zabić jednym machnięciem ogona orkę, o tyle raczej nie poluje na tak wielkie zwierzęta, jakimi są walenie. A w skład jego diety wchodzą głównie głębinowe głowonogi. Dlatego raczej pominiemy go w tym zestawieniu, choć idealnie pasuje do współczesnego obrazu lewiatana. Pierwszym drapieżnikiem, który mógłby się pokusić na zjedzenie młodego walenia, jeśli ten byłby dostatecznie oddalony od stada lub też nastoletniego walenia, mógłby być prehistoryczny megalodon, a więc duży przodek żarłacza białego. Jednak z wyglądu nie jest on podobny do żadnego z podanych opisów lewiatana. Istnieje jednak inny gatunek, który mógłby polować na młode płetwale, gdyby dożył do naszych czasów. A jest nim kolejny prehistoryczny stwór zwany mozazaurem.
Posiadał on bardziej smukły kształt, który niezaznajomionemu człowiekowi mógłby się wydać wężowatym. Innym, nieco podobnym drapieżnikiem prehistorycznym mógłby być Predator X. Mierzył on aż do trzynastu metrów, a sama jego czaszka miała aż półtorej lub nawet dwa metry długości. A jak wy sądzicie, który z tych prehistorycznych zwierząt mógłby być tym legendarnym lewiatanem? Dajcie znać w komentarzu. A tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.